Oj, Tomuś, Tomuś, a ja myślałem, że ty lubisz ze mną rozmawiać, a ty się żalisz w komentarzach na mnie. Oj, orle na etacie, wróciłeś z Chorwacji? Co? Zobacz, to nie za pieniądze. Ale poczekaj na odcinki, jak złom będę wywoził, to ci, Tomeczku, obiecuję, zwieracze pękną z zawiści. <laughs> Buziaki dla ciebie, kochanie. Mm. I to też dla pieniędzy. Tutaj na Zygmunta Krasi-, Krasińskiego, a to są już chyba Dankowice.
Te Dankowice.
Dokładnie tutaj stoi piękny, drewniany stary dom, ale on ma jeszcze kaniowski numer.
Daj, ja wezmę, zaraz pan.
Kaniów dwieście pięćdziesiąt coś tam, coś tam.
Ale w którym też... Aha, tak, przez ten most jak się przejedzie, tak?
Tak, tu jest taki mostek, kładka dla pieszych. I ja tutaj wyciągnąłem tą pięćdziesięciogroszówkę właśnie. I wyobraźcie sobie, ja sobie tutaj stanąłem, za pozwoleniem oczywiście właściciela, przemiłego starszego pana, ten pan jest około siedemdziesięciu, yy, ma około siedemdziesięciu lat. O, o, cienie. Jak wyciągnąłem tą pięćdziesięciogroszówkę, a ja ją wyciągnąłem w otoczeniu gwoździ. My na to mówimy zwałówka. Kiedyś w ten sposób pozbywano się popiołu z pieców. Cały popiół, a palono deski, więźby, wszystko palono, wiadomo. Wysypywano w jednym miejscu, tam gdzie było najbliżej. I ta pięćdziesięciogroszówka, jak ją wyjąłem, to od razu wpadło mi na to, skoro była w popiele, w tych gwoździach, no to jakoś musiała się tam dostać. No i potem rozmawiając z tym panem, powiedziałem, wie pan co, mam coś, co pańska babcia miała w rękach, nosiła to w kieszeni. On był, wiadomo, nie? Ale jak, ale jak? Pod pańskim domem wyciągnąłem dwudziestolecie międzywojenne i pokazałem mu tą monetę. Widać było, że też zaczął myśleć na ten temat. I zadałem mu pytanie, z którego roku jest pański dom? On mówi, wie pan co, nie wiem, dziadek go kupił, ale kiedy, nie wiem. I obiecałem mu, że na starych mapach sprawdzę, kiedy mniej więcej ten dom się pojawił. Bo jak zamieszkałem w Kaniowie, oczywiście zacząłem czytać wszystko na ten temat. No bo skoro to się stała moja mała ojczyzna, prawda? I z tej książki też można się dowiedzieć, że Kaniów był wsią graniczną.
Bo to są wycinki prasowe. To jest książka wycinki prasowe.
Dokładnie. Polecam, bardzo fajna. I teraz zadam wam pytanie, ale jak to było, był Kaniów wsią graniczną? Dlaczego? W zasadzie dalej leży nad Wisłą, a Wisła była niczym innym jak granicą między Prusami a Austrią.
Granica.
Później Austro-Węgrami od trzydziestego siódmego roku. I przy okazji szukania tego domu, o którym wspominałem, na starych mapach, spójrzcie, tutaj jest krzyż napoleoński, prawda?
A ulica Rybacka, a dokładnie, tu jest takie dziwne zgrupowanie domów, które nie występuje już dalej na ulicy Rybackiej. To była granica. I spójrz. No i dzięki magnesowi i tej pięćdziesięciogroszówce rozwiązała się zagadka przejścia granicznego i tym samym afery szpiegowskiej. A opowiem wam pokrótce, że wojska pruskie, które stacjonowały po stronie Pszczyny, Grzawy, namówiły chłopca, który wypasał krowy, żeby przeszedł na stronę austriacką, czyli do Kaniowa, i sprawdził, gdzie okopane są y, oddziały austriackie. No i on to zrobił, ale niestety został złapany. No i potem był, y, z tego co tutaj się dowiedziałem, był sąd w Bielsku, ale jaki zapadł wyrok? Tego nie wiem. Tutaj macie przykład.
Mam dwa pośladki.
Kto chce dźwignąć?
Co to jest?
czterdzieści.
Oho.
Proszę.
A czy to jest, przepraszam, żelazko z duszą?
Tu jest z duszą, tu jest, proszę.
Ciężkie? Nie, bo są dwa.
Ale niestety dusza i pokrywka się nie zachowały.
Ja cię.
Puszczę wam film, jak to było po deszczach i zobaczcie, jaki jest stan łękawki, bo w tym miejscu łękawka normalnie jest do kolan, a wtedy miałem po pas. Yy, yy, po piersi, przepraszam. I tutaj jest film.
Jest coś. Jest coś, jest coś.
Zobaczcie. Natomiast y, jestem na sto procent przekonany, że jak to żelazko było włączone do prądu, to pół Bielska nie miało oświetlenia. To jestem przekonany. A jak myślicie, co to jest?
Mm.
No, co to jest, Dima?
Ruśna drel.
Wiertarka!
Lewarek.
Wiertarka ręczna. Spójrzcie, tak wyglądały wiertarki waszych pradziadów.
Tu jest.
A to jest chyba najcięższy artefakt, jaki przyniosłem.
Krzyż.
Uuu.
Wybaczcie mi, celowo tego wszystkiego nie myłem, bo straciłoby charakter.
Będzie miał ramiona jeszcze.
Nie ma ra- krzyż nie ma jednego ramienia.
Do dzisiaj się zastanawiam, w jaki sposób znalazł się w wodzie. Został znaleziony w Dankowicach pod kościołem. Tylko nie wierzę, żeby ksiądz wyrzucił coś takiego. A przez Dankowice też szła zawierucha wojenna, prawda?
No.
Widać, że jest uszkodzony. Czyżby czerwonoarmiści? Tego nie wiem.
Może zabrali, a potem uznali, że to nie to.
Że nie będą dźwigać. Wszystko jest możliwe. No, podejdźcie oczywiście.
Oni sobie zobaczcie. Podejdźcie sobie.
Mało tego, że podejdźcie. Zrobiłem takie, takie coś. Tu jest taki mały, mały magnesik. O, i możecie... Kto jest chętny?
Ja, ja z panią robiłam.
Proszę.
Tak?
Tylko uważaj proszę na yy, szkło.
Tylko
Możecie sobie przegrzebać, co się znajduje w dnie.
Ja też.
Kurzysz się, cholera ty jedna wstrętna. Uspokój się. Nie będę ci więcej jedzenia amfetaminą posypywał. Uspokój się. Dzień dobry, moi kochani. Zobaczcie, ile tego już ubyło. <laughs> Tu kopałem ostatnio. Zaraz się przeniosę tam. Ale najpierw sprawdzę tu, czy... O Jezu, wywalę się. Czy tutaj sięga to wysypisko. Także kopiemy. Oj, sięga, sięga. O. trzysta siedemdziesiąt pięć lat Tyskiego. O. Jest pierwszy złomik. A co to jest? O. Po kablu od odkurzacza. Jeszcze z kawałkiem kabla. He. Tu jeszcze będzie ruda do obrania. Ech, już chciałem powiedzieć, że tu jest wyczyszczone, bo tu już nic nie wychodzi. Ale tu mi coś zadudniło. Nie wiem do końca, co to jest. Jakieś takie coś się ma na sobie. Nie pozostaje nic innego, jak tylko sprawdzić, czymże jesteś i dlaczego tu jesteś. O, już wiem, że nie jest metalowe. A, już wiem, co to jest. Reflektor z samochodu. O, proszę. Odbłyśnik dokładnie. A te cosie to są zapięcia na żarówkę. Tu jeszcze jest jakiś cynk. <laughs> Reszta żarówki chyba. Dobra, bierzemy. O, tyskie ponad wszystkie. A już myślałem, że nic nie wyjdzie. O, rułeczka wyskoczyła. Syta. O, łożysko. O, kto by się spodziewał. A jest. I fajnie. Tak jak już widzieliście, kochani, w pierwszej części filmu, dzisiaj nadszedł ten dzień, w którym odważyłem się poprowadzić takie pogadanki dla dzieci. Dzisiaj była piąta klasa, to był mój debiut. Przyznaję, język stanął mi kołkiem i nie wiedziałem, co mówić. Wszystko było dobrze, dopóki dzieciaki nie weszły do biblioteki. Potem było źle, <laughs> ale po tym źle znowu było dobrze. Fajnie to wyszło, mogliście zobaczyć kawałek, bo nagrałem.
No elegancko i powiem wam szczerze, nie spodziewałem się tak fantastycznej reakcji dzieci. Eee, po prostu zszokował mnie Dima z Ukrainy, który od trzech dni chodzi tutaj do szkoły w Kaniowie. Powiem wam szczerze, raz, że wiedział, że jest inaczej, że to, o czym mówię, to jest magnes neodymowy. Powiedział mi to po ukraińsku. Zapytał, czy to jest magnes neodymowy. Powiedziałem mu, że tak. A dwa, jako jedyny ze wszystkich rozłączył małe magnesy, które im dałem. Powiem szczerze, dałem im magnesy, żeby się nimi zajęli. Dostałem od Tomka. Dziękuję ci, Tomku, bardzo. O Jezu. Takie fajne, malutkie magnesiki. I zająłem dzieciaki tym, żeby zebrać myśli, bo uwierzcie mi, wszystko, co miałem w głowie przygotowane, w jednym momencie się straciło. Ulotniło się, po prostu. Po prostu się <laughs> ulotniło. Język stanął mi kołkiem i koniec. Ale potem zrobiło się już tylko fajniej i naprawdę bardzo jestem zadowolony z mojego debiutu. trzydziestego marca mam kolejne spotkanie, tym razem z szóstą klasą. Mam nadzieję, że wyjdzie równie fajnie. No i co? Pogadałem, ale naprawdę powiem wam, stres taki, kurczę, niesamowite przeżycie. Ale przeżyłem i jedziemy dalej. A to co? A. Rdestowiec się zadomowił w Sołdalu. Silikon uniwersalny, super. Idealne środowisko dla korzeni. Tu coś jest, widzicie to? Czy wy to widzicie? Poza tym, że tu jest szyba. O kurde. O, to jest coś większego. Aha, dobra, tu jest pokrywka. Widzę to już. Tu jeszcze szkło. Tu jest pokrywejro. A tu jest puszka. I to chyba pełna. A, pełna wody. To ty się tam opróżnij. My sobie to weźmiemy, jeszcze się przyda na indukcję. Luźny, że tak powiem. Tu jest jakiś... A, do rękawa. Amelinium. A, to jest ten ochy i achy. Dobrze. Pójdziesz na amelinium, cię przerobimy. O, tu jest ta piła chyba taśmowa. Jedna i druga. No i fajnie. Dzięki za wyjaśnienie, co to takie. Fajne.
Dzisiaj jest maksymalnie dużo zwrotów akcji, ale odkrywka się kończy, więc muszę wbijać kopaczkę to tu, to tam. No i teraz odkryłem, nie, w zasadzie nie wiem, co odkryłem. Reklamy to są jakiegoś marketu, no ale jest garnek, garniec, ale znowu bez złota. Do urobku. Ale to mnie interesuje. Co tu ktoś wywalił? Sterty gazet czy sterty reklam? Kurde. Ale jaja. Ech. Zobaczcie, ile tego jest. Całą reklamówkę. No reklamę z jakichś marketów ktoś wywalił. I tak sobie tutaj biodegradowalny papier, widzicie? Biodegraduje. Może tak nie bardzo. No. Jedwabna chustka, dwanaście złotych. No ciekawe. Ciekawe, z jakiego sklepu. Reklamy. Jeszcze więcej. Niesamowite. Popatrzcie. I tak sobie tu leżą i ten papier sobie tak gnije. No to nie tylko papier, jest jeszcze folię. Wszystko bierzemy. I jeszcze jedna reklamówka. Biedronka! Biedronka! Czasy nowożytne. Bieda. No i dobra, nie będę otwierał kolejnego odwiertu. To idzie na pszok. Tu jest szkiełko. Dzisiaj szkiełka nawet mało. Tak wygląda, widzicie, odkrywka. Ptaki pięknie śpiewają. Szkło jeszcze zostaje, bo na to mam pomysł. To wyjeżdża, tamten wór wyjeżdża. Ten wór jutowy wyjeżdża. No gruz wiadomo zostaje. To co? To jedziemy. Dzisiaj tak bardziej pszokowo, bo u Robku jest jedna mała taszka, jakieś pięć siedem kilo. Reszta wszystko jedzie na pszok, bo trzeba korzystać, prawda? Jak można wywieźć, to trzeba zawieźć maksymalnie ile wlezie. No to co? To jedziemy.
I tak, moi kochani. Dzisiaj będzie ujęcie w tamtą stronę, żeby cienia nie rzucać. Kolejna taczka z tej na tą. Dzisiaj wszystko prawie na przód jedzie. Ach, się znowu zdyszał. Ja pierniczę. No to dobra. To nie ma co gadać. Dziękuję wam, że jesteście. Trzymajcie się, papaty. A to wszystko jak zwykle dla pieniędzy. Pozdro, Darku.